Shut your fucking face, Uncle Fucker. You're a cocksucking, ass-licking Uncle Fucker. You're an Uncle Fucker, yes it's true. Nobody fucks uncles quite like you.
Shut your fucking face, Uncle Fucker. You're the one that fucked your uncle, Uncle Fucker.
Witam. Dziś wrócimy do magicznego miejsca, w którym wszystko jest piękne, proste i przyjemne. Razem z przedszkolakami spróbujemy... A zresztą, zobaczcie sami. Zapraszam.
You're a bona fide bastard, Uncle Fucker. You're an Uncle Fucker, I must say.
You fucked your uncle yesterday.
Uncle Fucker, that's UNCLE. Fuck you, Uncle Fucker.
Suck my balls.
Ale śmiesznie się bawicie.
Witajcie kolana. Witajcie plecy. Witajcie głowy.
Mój wujek ze mną w to grał, to się nazywa Witajcie Siusiaki.
Od rana wesoło się bawimy i poznajemy różne części naszego ciała. A teraz zapraszamy wszystkich do zabawy. Tak, tak, was także domowe przedszkolaki. Słuchajcie uważnie, popatrzcie na swoje ręce.
Ciekawe, co widzę. I widzę, albo czuję, <laughs> bardzo ładne mysie futerko.
O dziwo, ja też, ale przyznaję się, że przed chwilą drapałem się po jajach. A ty jakie masz wytłumaczenie, myszko?
Tak, ale ludzie to nie mają futerka, szkoda. A wy? Co widzicie?
Ja widzę i czuję tutaj takie żyłki.
Tak, są takie żyłki. Nawet można je wyczuć. A co ty wyczuwasz, Marcinku? Popatrz.
Kości.
Kości nie widać.
Widać, tylko trzeba wiedzieć, gdzie wbić łopatę.
Tu mamy kciuk, który ma trzy paliczki, tutaj są stawy, czyli stawy to inaczej zawiasy, że możemy tymi paluszkami różne bardzo precyzyjne rzeczy robić.
A gdzie robi się takie zdjęcie?
W pracowni rentgenowskiej. Jak się teraz zapiszesz, to na osiemnastkę będziesz miała super prezent.
Są takie specjalnie promienie, które prześwietlają nam dłoń i tylko wychodzą struktury kostne, czyli kosteczki, a struktury miękkie, które mamy, to znaczy skóra, mięśnie, w rentgenie nie ma.
Jak dbać o kości, żeby się nie złamały?
Nie kopać w kulę?
Ty masz mniejszą rączkę ode mnie, ale nie martw się, i tak cię lubię.
Zapraszam was do zabawy. Was także. Przyniosłam do domowego przedszkola taką kostkę.
Domowe przedszkole grało w kalmara, zanim to było modne.
To jest. Zamieniają się nasze rączki w piórka.
O, jak dużo piórek.
O, leci!
Z ryja ci leci. To znaczy, fantastycznie naśladujesz piórko, mała myszko. Chcesz serka w nagrodę?
Łyżka.
Łyżka!
Spróbujcie, domowe przedszkolaki, bawić się z nami. Zobaczcie, możemy zrobić łyżkę z naszej dłoni i nią jeść.
Pewnie, że kojarzę. Ta gra się nazywa Heca na przejściu granicznym.
Ale spróbujemy też rączką pokazać, jak się trzyma łyżka.
Trzeba się zastanawiać, co odpierdalasz.
Ręce służą do mycia rączki. Ręce służą do trzymania parasolki. Można ręcami rysować i układać włosy.
Ale nie można się ręcami nauczyć poprawnie mówić, co nie, mała dziewczynko? Dzieciaki w tym wieku mnie uwielbiały, bo nawet jak je disowałem, to robiłem to w taki sposób i one nawet nie wiedziały, że toczę z nich bekę. Aż dziwne, że nigdy nie dostałem tytułu nauczyciela roku.
Do zapinania guzików.
Ręce służą do machania. Można zasuwać kurtkę i rozsuwać.
Bawić się zabawkami. Można ciągnąć sanki.
Ręce magika służą do czarownia. Do czarownia.
Do czego?
Do czarownia.
Jeszcze raz?
Do czarownia.
Bardzo dobrze. To co, lentilka w nagrodę?
Rękami można się doskonale bawić. Nie wierzycie? To posłuchajcie.
Tylko jedno w głowie mam, koksu 5 gram, odlecieć sam w krainę zapomnienia.
Ja też znam tę piosenkę, bo jak mieszkałam kiedyś w pewnym domu, to dzieci bardzo często bawiły się paluszkami. A ja sobie patrzyłam z norki i się nauczyłam.
<laughs> Cieszymy się, myszko. A czy nasze rączki mogą mieć jakieś przygody?
Może mieć taką złą przygodę, że ktoś ją może uderzyć.
Może, albo może się sama uderzyć.
Co to jest?
Kciuki.
Kciuki. Trzymajcie tak samo kciuki jak ja, a wy bawcie się razem z nami.
Dobra, a czy to muszą być kciuki?
W naszej historyjce to nie będą kciuki, tylko to będą dwaj przyjaciele. Musicie wymyślić dla nich imiona. Jeden to będzie Dobrze, a drugi?
Krzysiek? Wojtek.
Historyjka się rozpoczyna wtedy, kiedy obaj chłopcy są w domu.
Nie, nie podam
No do widzenia!
Nie podam.
Tylko jeszcze po resztę rzeczy.
Nie podam ręki.
Resztę.
Do śmierci, nie podam ręki.
Proszę pani, proszę pani, skąd bierze się cisza, kto drzewa kołysze? Dlaczego słonko gaśnie i kończą się baśnie i we śnie dlaczego nie ma nic prawdziwego?
I dlatego po roku uczenia tej grupy wiekowej powiedziałem dość, bo posypią się mleczaki. Ilość i złożoność tych pytań jest paraliżująca. Skąd się bierze cisza? To drzewa kołysze? Dlaczego słonko gaśnie i kończą się Baśnie? I dlaczego we śnie nie ma nic prawdziwego? Proszę bardzo, czas start, wytłumaczcie tej dziewczynce, skąd się bierze cisza i nie możecie korzystać z rekwizytów typu taśma izolacyjna, bo inne gamonie zaczną drzeć puchy. Czas start.
Każde dziecko, starsze i młodsze, lubi pytać od rana do wieczora. Zdarza się, że dzieci sprzeczają się między sobą, bo każde uważa, że jego pytanie jest najważniejsze. A przecież tyle rzeczy je interesuje. A was co interesuje?
Proszę pani, dlaczego jaskinia zawsze mieszka w jaskiniach?
A wiesz, co niektórzy dorośli panowie z dysfunkcjami ciała migdałowatego robią z takimi ciekawskimi chłopcami jak ty?
Dlaczego ryba jest smaczna? Dlaczego ryba
Poczekajcie, poczekajcie na wszystkie te pytania, spróbuję wam odpowiedzieć.
Maczetą.
Ale kłócicie się jak dzieci w pewnym przedszkolu. Kłóciły się o to, czy ziemia jest gorącą skorupą, czy nie. Jest czy nie jest?
Była. Była. Była.
Była czy nie była?
Była. Była.
Posłuchajcie.
Michał był bardzo mały. Najmniejszy w grupie i bardzo cichy. Najcichszy w grupie. Miał szare oczy, szare włosy i szary sweter. I zawsze siedział w kącie i nic nie mówił. Niektórzy nawet nie wiedzieli, że w grupie jest taki Michał. Kiedyś rano dzieciaki siedziały w szatni, rozbierały się i gadały. A myśmy z tatą byli w lesie i paliliśmy ognisko, powiedział Krzysiek. A ja znam wierszyk, powiedział Rafał. Wpadła myszka do kieliszka i ją boli ślepa kiszka.
A my mamy kota.
Po pierwsze, to jest najbardziej leniwie zrobiona animacja dla dzieci w historii animacji dla dzieci. Serio, policzyłem, tam są 3 ilustracje, 3 ilustracje na 2 minuty historyjki. Przecież pięciolatek straci zainteresowanie tym programem, zanim zdąży krzyknąć pomocy. A po drugie, czemu te wszystkie dzieci mają poobijane gęby? What the fuck?
Ziemia była kiedyś gorącą skorupą.
Powtórzył Michał.
Bardzo dawno temu.
Bardzo, bardzo dawno temu ziemia naprawdę była pokryta gorącą skorupą, a potem ostygła.
I pani dała Michałowi chustkę do nosa. I co?
I co?
Pytały dzieci.
I wyrosły na niej różne rośliny. Kto zgadnie jakie?
Konopie, tytoń, tatarak i pejotl. Mój tata ma na imię Pablo.
I tam, gdzie dzisiaj jest morze, to było morze. I jeszcze były jaszczurki, ale większe od słoni. I ptaki takie wielkie jak samoloty. I te ptaki miały zęby.
Po pejotlu wszystkie ptaki mają zęby.
Skakał jak żaba i wszyscy skakali jak żaby. Chodził na paluszkach i wszyscy chodzili na paluszkach. Latał jak wrona i wszyscy latali jak wrony. A potem wrócili do sali i zaczęli rysować.
Dokładnie to samo robił Witkacy. Najpierw latał jak wrona, a potem wracał i zaczynał rysować.
I kiedy po obiedzie dzieci leżały już w piżamach przykryte kocami i miały już spać, Wtedy usłyszały, że ktoś śpiewa cichym, cieniutkim głosikiem. To śpiewał Michał.
Wiele zdarza się takich dzieci, które są nieśmiałe, ale to nie znaczy, że nie mają zainteresowań, że nie są mądre. A powiedzcie mi, co takiego mądrego i ciekawego powiedział Michał?
Jacek Kurski chuj ci w dziąsło?
Tyle mądrych rzeczy dowiedziały się dzieci od Michała i od pani Jadzi. Ale jestem przekonana, że wielu z was ciekawi, jaka była kiedyś Ziemia. I dlatego zapraszam was na wycieczkę do Muzeum Ziemi. Tam spotkamy się z panem geologiem. Czy wiecie, kto to jest geolog?
To jest taki pan, który lubi innych panów. Tam nie ma J, Rafałku. Słuchaj uchem, a nie brzuchem, bo dostaniesz w łeb obuchem. A teraz chodźcie, pójdziemy do muzeum i się zesramy z nudów w majtki. Będzie super! Żartuję, niektóre muzea są super.
Bada ziemię.
Który bada Ziemię, tak, geolog to jest taki ktoś, kto zajmuje się budową i historią Ziemi. No to chodźmy.
Zobaczcie. Wiecie, co to jest?
Projekt więzienia dla całego świata? Taki globalny panoptykon? Jakże na czasie.
To są skały, ale skała może być taka zwięzła, twarda, dotknijcie, ale jeżeli ona się rozpadnie na mniejsze kawałki, tu widać, że jest zbudowana z takich małych cząstek.
To jest piasek.
Tam jesteś piasek, mały geologu.
Ale żeby mogła powstać skorupa ziemska, najpierw musiała powstać Ziemia i cały Układ Słoneczny. A jak myślicie, z czego powstało Słońce, planety i nasza Ziemia? Nie.
Nie.
Z pyłu, z kosmicznego pyłu i gazu.
Halo? Tak. Rozumiem. 2. Dobrze. 2. Dobrze, przekażę. Dzwonił pan Bóg, powiedział, że domowe przedszkole to takie mocne 2 na 10.
Ta kula na powierzchni zaczęła stygnąć i powstała skorupa ziemska.
Proszę pana, a jak powstały oceany?
Można powiedzieć, że oceany powstały z wody, którą ta gorąca ziemia wypociła z siebie.
Wypociła?
No tak. A co się dzieje z wami, kiedy jest wam gorąco?
Przyjeżdża mops, a tatuś dostaje dożywotni zakaz korzystania z palnika acetylenowo-tlenowego pod wpływem alkoholu. Halo? Tak? Tak? No wszystko na to wskazuje, tak? Dobrze. Do widzenia.
Dzwonił Belzebub, chciał, żebym potwierdził rezerwację.
Proszę pani, ale fajnie by było polecieć w kosmos.
No ja też tak myślę, byłoby cudownie. I ja mam dla was niespodziankę.
Jaką?
Polecimy dzisiaj w kosmos.
Nie! Kto chce pierwszy? No co, ten materiał ma z 15 lat, wtedy nie było innych sposobów.
To chciał naprawdę polecieć w kosmos.
I polecimy naprawdę.
Ale skąd weźmiemy rakietę?
Już ci daję, chwila, młoda Amy Winehouse.
I teraz, gdy już mamy gotowy kadłub rakiety, to potrzebne są tutaj okienka, silniki oraz dach. Dach najłatwiej zrobić z koła złożonego w taki stożek. Myślę, że tu będzie potrzebna pomoc kogoś dorosłego.
Najlepiej Marka Watneya, bo gdyby nie liczyć pani prowadzącej, średni iloraz inteligencji przy tym stoliku wynosi kupę!
Księżyc, gwiazdy, w krąg objadę i na ziemię potem wrócę, aby w domu zjeść obiadek.
Zapraszamy was, dzieciaki przedszkolaki, do wspólnych ćwiczeń.
Po rakiecie? To miał być Marsjanin, a nie Mission Impossible.
To będzie trening prawdziwych kosmonautów. Wszyscy skaczą raz, dwa, trzy, a po skokach będą wyskoki. Zobaczcie, jak chłopcy się wspinają po drabinkach.
W Polsce jest przedszkole imienia Łukaszenki?
A teraz chodzenie po równoważni. Trzeba się poruszać ostrożnie, żeby nie spaść. Teraz trening przy drzewie.
Źle wykonujecie to ćwiczenie. Musicie mieć rączki z tyłu. No co, ja musiałem sobie jakoś radzić z tymi przedszkolakami.
O, lecimy, lecimy, nareszcie, zobaczcie.
Jaka ziemia jest malutka.
A jaka błękitna.
Proszę pani, kometa na nas leci, nam się nic nie stanie.
Spokojnie, napij się wody, a następnym razem mocniej ubij fifkę.
Na pewno nam się nic nie stanie. A ile tu gwiazd!
A tam widzę Marsa. Pojedziemy.
Co widzisz, Michałku?
Marsa.
Marsa?
A tam na nim mała ciapka wody.
O, woda na Marsie, nareszcie odkryliśmy.
Za nasze pieniądze.
A co to takie wielkie?
I on jest w stanie spoczynku.
Nie wiem, czy ktoś wam mówił, że naszą planetą rządzą cztery żywioły. Ziemia, woda, powietrze i ogień.
Ty i twoja kurwa.
Tak, chcemy dzisiaj zatańczyć taniec żywiołów.
To ja chyba muszę wejść w nadświetlną.
My będziemy tańczyć w kole, a wy możecie powędrować dookoła pokoju. Będziemy się ruszać jak liście na wietrze.
Raz, dwa, trzy. Hop.
Palę 10 jointów dziennie, a nie umiem skręcać.
Raz, dwa, trzy. Hop. Raz, dwa, trzy. Hop.
Pozdrawiam moich przyjaciół, bo nie wiem, co wezwać.
Raz, dwa, trzy.
3, 2, 1, 0, kurwa, skąd te bobo wjeżdża?
Trudne czy łatwe? Łatwe. Pamiętacie wszystko po kolei?
Chciałbym wszystkim moim widzom przypomnieć, że mam 37 lat i razem z grupą obsrajtuchów w rajtuzach próbuję pokazać wiatr. Pozdrawiam wszystkich oglądających, bo jeżeli tu jesteście, to znaczy, że w taki albo inny sposób przyczyniliście się do wszystkiego, co się tu dziś wydarzyło.
Jeszcze dwie fale.
I to już niestety koniec tej fascynującej przygody w świecie domowego przedszkola. A dzięki temu odcinkowi wiemy, co pachnie jak mysie futerko.
Your uncle, Uncle Fucker. You don't eat or sleep or mow the lawn. You just fuck your uncle all day long.
O, ogłoszenie parafialne! Kochani, czasem pytacie mnie, czy w odcinku będą jeszcze fragmenty z tego gotowania w slow motion, ale to chyba nie ma sensu. My tu robimy komedię, a nie jakieś gotowanie.
Felicita! Ja zaspierdalam, bo masz matę. Felicita! Ja zaspierdalam, bo masz matę. Felicita!
Jeżeli ktoś ma ochotę zobaczyć więcej tego gotowania, to zapraszam serdecznie na mój Instagram i tam znajdziecie bardzo dużo filmów z gotowania w slow motion. Rzucamy grochem, obieramy ziemniaki efektownie, jest fajnie! Zapraszam. I to na dzisiaj tyle. Do zobaczenia w następnym odcinku. Boja. Halo? Tak. Tak. No wszystko na to wskazuje, tak? Dobrze. Dzwonił Belzebub, chciałby, że... Dobrze. Dzwonił Belzebub, chciał, żebym potwierdził... No wszystko na to wskazuje, tak? Dobrze, dobrze. Dzwonił Belzebub. Dzwonił Belzebub. Najgorsze jest to, że ja nie lubię Marsów. Będzie dla psów. Psy nie mogą czekolady.